Hej! Wszyscy tutaj są? Gotowi? Tak, gotowi! Dobrze. Co wam mogę powiedzieć? Ach. Dzieciaki, dzisiaj jest początek zupełnie nowej historii. Dla każdego z was, bez wyjątku. Kiedy już tam wyjdziecie i będziecie na scenie, to chcę, żebyście pamiętali wszystko. Wszystko, co przeszliście, żeby dojść właśnie tu. Każdy możliwy moment. Mamy wielkie, ale to wielkie szczęście móc robić to, co kochamy. I róbmy to. Z szacunkiem, z miłością i zaangażowaniem, ale stuprocentowym. Opa, opa, opa!
Hej, słuchajcie!
Występ! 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 Występ!
Chyba nas właśnie wzywają.
Występ!
Tak.
Ludzie, to jest nasza chwila!
Moja mama nie zgodziła się na tę naszą szkołę. Mam wybrać inne studia, rozumiesz? E, Słabo.